Cześć, witajcie w kolejnym vlogu Góry Wolności. Moi drodzy, znajdujemy się w Tatrach Polskich właśnie na przełęczy między Kopami. Idziemy dzisiaj na Kościelec, ale zanim dojdziemy, oczywiście musimy przejść przez piękną halę gąsienicową, więc zobaczcie, jak pięknie ona dzisiaj się prezentuje. Hala gąsienicowa, prawdopodobnie jedna z najbardziej rozpoznawalnych hal w polskich Tatrach. Jej nazwa oczywiście nie pochodzi od żadnych gąsienic, które prawdopodobnie tutaj występują, ale pochodzi od pewnego nazwiska góralskiego, Gąsieniców, którzy byli właścicielami tej hali w XVII wieku. Z hali gąsienicowej mamy trzy wyjścia: albo udać się na Kasprowy Wierch, bądź na Przełęcz Krzyżne, albo na Czarny Staw Gąsienicowy i następnie w Tatry Wysokie. Ale my najpierw idziemy do Murowańca zjeść słynną szarlotkę i wypić kawę. Nawet dobra ta kawa. Kościelec jest najbardziej charakterystycznym szczytem, który znajdujemy w hali gąsienicowej. Znajduje się on pomiędzy Orlą Percią oraz Świnicą. Pomimo że sam jest od nich niższy nieraz o 100 metrów, to jednak na pierwszym planie robi niesamowite wrażenie. Czego tu szukasz? Ja ci nic nie dam, nie mogę cię dokarmiać. Nie dokarmiamy zwierząt, nie wiesz o tym? Halo. Nie dam ci nic. Nie dam ci ani aparatu, ani jedzenia. Musisz sam szukać. No, zrozumiał. Pogoda nieco się psuje niestety, ale my się nie poddajemy i idziemy właśnie teraz na Karb. Nazwa szczytu wywodzi się od kształtu przypominającego dach kościoła. Co prawda specjalistą nie jestem, ale mi to dachu kościoła nie przypomina, ale uwierzmy starodawnym góralom. Moi drodzy, dotarliśmy na przełęcz Karb, ale nie jestem dzisiaj w górach sam, dlatego że jest ze mną moja narzeczona Edyta.
To właśnie tutaj 3 lata temu odbyliśmy naszą pierwszą wędrówkę wspólną w Tatry.
Dokładnie, ale nie jesteśmy jeszcze tylko w dwójkę, dlatego że jest z nami jeszcze Karolina.
Cześć!
Dokładnie, idziemy teraz prosto na ostatni etap naszej wędrówki, czyli na sam szczyt Kościelca, więc zobaczcie, jak wyglądają niby te pionowe ściany.
Nie no. Żartowałem, tak tu nie jest. A bardziej jest tak. Wychodzimy coraz wyżej, więc powoli już taką lufę widać. A teraz mamy pierwszą z przeszkód. Taki mały kominek. Co prawda nie widać, żeby był aż taki bardzo straszny. Ale trzeba jednak troszkę rączek użyć.
And I can't wait till we can break apart to hear me if I seem a little unimpressed with this, an antisocial pessimist.
Pod samym szczytem spotykamy jeszcze jedną małą trudność, taki kominek. Co prawda nie jest on trudny, ale dla osób, które są troszkę niższe, choć w zimie sprawia naprawdę większe trudności, więc wychodzimy kominkiem na górę i za chwilę znajdujemy się już na samym szczycie Kościelca.
The message, and we'll discuss our big dreams, how we plan to take over the planet. So pardon my manners, I hope you'll understand that I'll be here.
Moi drodzy, dotarliśmy na szczyt Kościelca.
A teraz jemy coś dobrego, a wy popatrzcie jeszcze tutaj na piękną panoramę, którą widzimy ze samego szczytu.
The boy who's throwing up 'cause he can't take what's in his cup no more. Oh God, why am I here? Oh, here, oh, here. Oh, I ask myself, what am I doing here? Oh, here.
Moi drodzy, wszystko co dobre szybko się kończy, dlatego niestety musimy schodzić już w doliny. Ale widzimy się jeszcze w hali gąsienicowej w schronisku, bo mam dla was małą niespodziankę. Ale to zobaczcie sami. Kochani, mamy lato, dlatego muszę wam kogoś przedstawić. Przedstawiam wam Ewelina z fanpage'a na Facebooku oraz Instagramie Tatry Latem. Co tam można ciekawego u ciebie znaleźć?
Mam bardzo dużo zdjęć o tematyce tatrzańskich szlaków latem.
Dokładnie, więc jeżeli jesteście w Zakopanem, na przykład nie macie z kimś iść, możecie się odezwać. Ewelina jest prawie codziennie albo w górach, albo w Zakopanem. I wbijajcie także na jej fanpage'a i na Instagrama, na mojego też. Tutaj wyświetlają się gdzieś wam linki, więc dzięki za oglądanie tego vloga, trzymajcie się tam, cześć!
Yeah.